Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj mamy 5 luty 2023. No i jest zima, jest około minus 4 w Białymstoku. Śniegu spadło, ale trochę go przewiało. Słoneczko, jak widzicie, no są chmury, tak jak wiadomo, za chmury zajdzie, to wszystko słabiej działa, co nie zmienia faktu, że wystarczająco, żeby w jakimś większym stopniu ta nasza fotowoltaika działała. Mamy 6 panelów na dachu, 385 W każdy, czyli 2,3 kW, tak? Także słuchajcie, dzisiaj taki pokazówka dla Was, jak działa ten nasz off-grid, tak? Czyli zimą też to działa, tylko wiadomo, warunek konieczny to jest słońce, tak? I nawet jak jest zimniej, to jest lepiej dla paneli, ponieważ mają mniejszą rezystancję, więc mają jakby najlepsze warunki do swojej wydajności maksymalnej. Oczywiście wszystko zależy od słońca. Zimą, jak widzicie, słońce jest bardzo, bardzo nisko, tuż nad drzewami, więc ten kąt padania na dach też jest inny, ale u mnie jest właśnie taki, szczerze mówiąc, i do lata, i do zimy dobry ten kącik, taki wypośrodkowany. Jest godzina teraz około godziny 10. No tak myślę, że do godziny pierwszej, drugiej to gdzieś te słońce, bo ono się przemieszcza z tej strony w tą, to będzie dla nas dawało wystarczające źródło do naszych eksperymentów. To jest, słuchajcie, mój taki domek letni, jak wiecie. Zamontowałem te panele i teraz Wam pokażę, jak to działa. Właśnie idziemy do mojego inwerterka. Jak wiecie, instalacja przy kiblu. <laughs> Możemy się teraz pośmiać, że tak powiem, tak? Ale to nie jest, słuchajcie, jakby kwestią dzisiejszego filmu. Po prostu chcę dla Was pokazać, jak to działa. Działa to bez akumulatorów, które, jak widzicie, miejsce mamy tutaj na nasze akumulatory. Jest tutaj ten balanser, o którym film nagrywałem. Oczywiście to nie działa, ponieważ akumulatory są zawiezione do domku, żeby się tutaj nam nie rozwaliły, że tak powiem, od zimna. Jak widzimy, z sieci mam wszystko wyłączone. Mam włączony tylko na ten drugi obieg mój do góry. Akumulator jest wyłączony. Włączone mamy tylko i wyłącznie panele. No i obieg już, który idzie z naszego inwertera. Także tutaj bryga nam 6P, że nie jest podłączony akumulator. Oczywiście to żaden problem. Nie wiem, może później wejdę w opcję, da się pewnie to wyłączyć. Ale oczywiście inwerter startuje z samych paneli. Włączamy, tutaj jest taki przycisk 0,1, którym to się, że tak powiem, włącza. I teraz tak, patrzymy, co się dzieje. Czyli jak widzimy, panele no nie mają czego ładować po drodze, dają, od razu idzie z prądu stałego, czyli taki kreska kropki na kreska kropki na przetwornicę na 230 V. Także co my tutaj mamy za rzeczy fajne. 240, jak widzicie, ile voltów idzie z fotowoltaiki. 1,2, 1,3 ampera, skacze 1,4 nawet, to w zależności od obciążenia. Naszym obciążeniem jest, wiadomo, praca samego inwertera. Przy tej mocy, jak widzicie, wentylatory, które ma tutaj, to nawet sobie no nie działają, tak? Tutaj jest podpięty jeszcze na razie kabel 2,5 mm kwadrat z fotowoltaiki. To nie, na razie, no wiadomo, to jest do akumulatora, więc nie działa. Tutaj wyjście, no już tutaj mamy napięcie i wejście. W tej chwili to jest wyłączone z sieci, czyli do nas tutaj nic nie wchodzi. Działamy tylko w tej chwili na fotowoltaice, ponieważ jest trochę słońca dzisiaj. I naszym obciążeniem jest, o to pobiera, nie wiem, w zależności czy ładowany też jest akumulator, czy nie, to wtedy też, ale chyba w tej chwili około 20-30 W pobiera sam inwerter. Jego model jeszcze Wam raz na szybkiego pokażę. To jest tam na górze WM2 plus 3,5 kW. To jest na górze ten model naszego inwertera, jego parametry. I czyli tak, mamy 20-30 W z inwertera. I teraz idziemy, pokażę Wam, co się dzieje, tylko nie przestraszcie się, co mi się dzieje w domku. To jest domek letni oczywiście, więc to wszystko wiecie, jakieś koła, jakieś inne rzeczy. Od Hondy, od wszystkiego. Tutaj moje zasilacze. <clears throat> Ładujemy stację, tą, którą Wam polecałem w moich filmach. Jak wiecie, moje filmy są zawsze takie pokazowe, ale to jest takie, słuchajcie, real z życia, że tak powiem. Zasilacz 100 ponad wat idzie tutaj. Tutaj ładujemy pakiecik, który wspiera później tą stację. 14,8 V, tak naprawdę ma 8 AH i tyle ma w realu, bo sprawdziłem. Miał mieć niby więcej. Ten tak samo. I ładowarki do tych pakietów, oczywiście BMS-y <clears throat> wymieniłem. Możecie obejrzeć jeden z moich filmików. I teraz tak. Jeden zasilacz to jest <clears throat> Tanks Power. To jest 16,8 V, 5 amperów. On jest ciężki i on ma tą moc, więc pobiera około to razy to ponad 80 W z sieci. Ten tyle nie ma, jest w ogóle lżejszy. Lion 16,8 5 amperów. Oczywiście on, jak Wam mówiłem, tego nie ma. Maksymalnie niecałe 4 ampery chyba daje. No i jeżeli to wszystko sobie sumujemy, 100 W, 80 plus tam powiedzmy jakieś 70. Oczywiście dodajemy sprawności tej ładowarki, co ładuje nam naszą stację. To, tak jak mówiłem, 22 V, 5 amperów, od 20, czyli te ponad 100 W.
Więc wszystko nam to daje około plus minus, plus praca tamtego inwertera 300 W. I słuchajcie, no jak widzicie, jeszcze wrócimy za chwilkę właśnie do naszego inwerterka. Zobaczcie, wszystko ładnie tutaj chodzi, no nie? Także jak widzicie, akumulator do góry wyłączony, sieć jest wyłączona, także nic tutaj do szczęścia nie potrzebujemy przy tym inwerterze, jak widzicie, tylko i wyłącznie fotowoltaika, trochę słońca, no dzisiaj jest, no zresztą zobaczcie, jest tego słońca, choć jest taka chmura, gdzieniegdzie niebo jest, jak widzimy, no takie, no jakie jest, tak? Ale jest naprawdę pogoda i to działa. I to działa. Także jeszcze raz zerkniemy, jak to wygląda. I słuchajcie, ciekawostka. Niebawem ruszy też już do fotowoltaiki, jak widzicie. Oto wszystko, te trzy rzeczy, które tu widzimy, też jest podłączone pod akumulatory. To będzie turbina nasza powietrzna, tu ten wyłącznik trójfazowy, to do prądu stałego już. I tutaj macie regulator. I mogę Wam powiedzieć, że w najbliższych dniach będą testy turbin. Posiadam w tej chwili trzy nowe turbiny o osi pionowej. Kupiłem taki jeszcze generator niskich obrotów, także śledźcie kanał. Ci, co są tym zainteresowani, naprawdę będą fajne filmiki. A póki co dzisiaj, no to chciałem Wam pokazać, jak właśnie działa taki właśnie inwerterek. I że to jednak, słuchajcie, <clears throat> jest coś naprawdę fajnego. Za chwilkę może zrobimy test, spróbujemy sobie zagrzać wody na herbatkę. I w tą, że tak powiem, zimę przyjechałem sobie za darmo, zagotuję sobie herbatkę. Mam taki fajny termosik. Także zaraz idę po czajnik, on ma chyba tam 700 W raptem, także powinno to pociągnąć, bo aby słońce nie było za dużymi chmurami. No to tutaj mam 2,3 kW, no to chociaż te 1 kW może uzyskamy. No zobaczymy. Słuchajcie, robimy teścik. Na jałowo ile ma? 248 V, na razie poboru 0. Dobra, włączamy czajniczek. Lampka się gdzieś zapali. Dobra, idzie, pali się. Ile spadło? 10 V spadło, co nie jest dużo. No 800 W ciągnie czajnik, jak widzicie. Jest wszystko, wiadomo, wyłączone. Zresztą to widać na schemacie, że zasilamy się tylko z paneli. No i 800 W pobiera czajniczek. Wlałem 300 gram wody. O.
I zaczyna nam, panie, panowie, gotować. Także teścik udany, no jak widać pewnie dałoby się nawet więcej, ale nawet nie mam zbytnio jak obciążyć w tej chwili zbytnio mojego inwertera i tych paneliki, no ale jak widzicie bez akumulatora inwerter działa, także mam nadzieję, że filmek się spodobał i w najbliższym czasie, słuchajcie, będą testy turbin wiatrowych i to takich realnych, a nie jakichś teoretycznych opowiadań, jak są u niektórych. Będą realne testy, będą unpackingi po prostu i na co zwrócić uwagę. Także zachęcam do śledzenia kanału. Heja! Także panowie, z naszej drugiej pociągniętej linii od naszego inwertera off-gridowego, przedłużacze w środku domku, tak? Ładujemy dalej, jak już widzicie jest 52% naładowana, już nie pamiętam ile było na początku. No już teraz te dwa nasze pakiety też są nieźle nabite. Ładujemy oprócz tego powerbanka, no i laptopa Asusa z powiększoną baterią. Wszystko to razem ciągnie pewnie około, ja wiem, może niecałych 400 W. No i tylko tak dla testów, że takie off-grid to jest naprawdę super rzecz. Nawet no, gdy człowiek, no wiadomo, no nie jest podłączony, nie sprzedaje się tego do sieci, ale to jest naprawdę rzecz użyteczna bardzo, bardzo mocno. Ja mam 6 paneli, wiadomo, i więcej tym lepiej, tak? No bo jeżeli jest mniej słońca i wydajność paneli jest 50%, to będziesz miał 50%, tak? No ja mam 2,3 kW, więc te 400 W to nie jest jakieś duże osiągnięcie, ale bądźmy szczerzy, gdy jest bardzo, bardzo ciemno, no to fotowoltaika nam będzie produkowała z tych 2,3 kW, czyli z 2300 W. Słuchajcie, no może wiadomo, w nocy produkuje 0. W dzień, gdy jest zachmurzenie maksymalne, to tam wiecie, 20-30 W z 2300, więc to wszystko zależy od słońca. Oczywiście, tak jak mówiłem, zima nie przeszkadza w uzyskiwaniu jakiejś tam super ekstra mocy, nawet lepiej jest zimą. Jeżeli zimą będziemy mieli takie słońce jak na przykład w maju, w czerwcu, w lipcu taki maksymalny, a pogoda byłaby taka na minusie, czyli mam na myśli, nie wiem, słuchajcie, jakiś super słoneczny dzień na jakiejś Syberii, no to panele mają bardzo super warunki, oczywiście, żeby nie były pokryte jakimś tam śniegiem, bo to wtedy wiadomo, nie działa, tak? No ale jak widzicie, ładujemy to wszystko i za chwilkę będę zbierał się do domku, ponieważ no niestety jest tutaj w domku no zimno, wiadomo, to jest domek letni akurat, gdzie mam zainstalowaną tą fotowoltaikę. No już jak kiedyś się, słuchajcie, <laughs> dorobię domku, to oczywiście wrzucę sobie takie coś u siebie. No i to jest naprawdę w off-gridzie przyjemna rzecz. Zobaczcie, no nawet sobie można wodę zagotować, herbatę zrobić, czyli jak widzicie, no wydajność to jest całkiem, całkiem fajną ma i tak samo ten wam polecam inwerter. No jak widzicie, Wszyscy mogli też zobaczyć na własne oczy, że działa to bez akumulatora, bez sieci, bez niczego, czyli aby słońce było, to po prostu on sobie działa i nic z tym sobie złego, jak widzieliście, nie robi. Z 245 V spadło na 235. Oczywiście im więcej, to tam bardziej by to spadało, tak? No ale jak widać przy takim słońcu jak dzisiaj jest całkiem, całkiem w porządku. Także to tylko tyle i zapraszam do następnych filmików. Właśnie będziemy robić unpacking turbin wiatrowych i ich pierwsze takie uruchomienia. Później już w trakcie bliżej sezonu będę to montował w jakiś tam sposób. Najlepsze sobie zostawię. No i zobaczymy, od czego to zależy. Jeszcze niebawem będzie, słuchajcie, film z rozebrania takiej tej turbiny pierwszej, którą kupiłem. Zobaczycie, co jest w środku, dlaczego te tańsze turbiny nie działają albo działają bardzo, bardzo słabo i na co zwrócić uwagę przy kupnie. To wszystko, hej. Dobra, panowie, dla wytrwałych, którzy doczekali końca tego jak zwykle fascynującego filmu, <laughs> jasne, otwieramy właśnie nowy zakup, że tak powiem. Jest to taka turbinka, jak widzicie, osi też pionowej. Tu jest generator, tu jest jakaś cudna instrukcja, ładnie pognieciona. Także pierwsza z nowych turbinek, panie, panowie, to będzie o taka turbinka i jej recenzja będzie wkrótce. To tyle.